Nowe źródło zasilania narcyza. Narcyz jest już w relacji z kimś nowym. Z kimś, kto nie wie, o co naprawdę mu chodzi. Narcyz manipuluje nową osobą. Nowe źródło zasilania jest jego wycieraczką, workiem treningowym lub może też być narcyzem. Może narcyz wykorzystuje narcyza. Może widzi okazję. Cokolwiek to jest, to możesz być pewien, że jest to przesadzone, wyolbrzymione. To iluzja. Jest to zaaranżowane. Narcyz wie, jak planować, jak koordynować poszczególne elementy sytuacji, tak by wywołać odpowiedni efekt. Nie wierz w to. Nie kupuj tego. To manipulacja. To kłamstwo.